Hej, cześć, z tej strony Emil z kanału EmStarcraft, witam wszystkich serdecznie. Tak więc zagłosowaliście i mamy kolejny mecz z finału Poker Inside między LiquidTLO, czyli The Little One, a Sjow. LiquidTLO, Niemcy, Sjow, Szwecja. Mały błąd w ostatnim kaście, powiedziałem, że Sjow jest z Ukrainy. Nie wiem, dlaczego mi się tak pomyliło, naprawdę nie wiem. Pomyliło mi się chyba z White'a, który, jeśli się nie mylę, jest z Ukrainy. Mapa to Metalopolis, a jak widzicie, obie rasy to terranie. Możliwe, że już zauważyliście, że wprowadziłem trzy małe zmiany na kanale. Po pierwsze to tutaj ramka jest chyba już ciut lepsza niż tamta zrobiona w Paincie. Tym razem pobawiłem się w Gimpie, zajęło mi to zaledwie 4 godziny, jako że nie znam <laughs> Gimpa w ogóle i to była totalna masakra. Kolejna rzecz to na kanale, to moja ikonka taka mała z boku, tak w dół musicie zjechać, ta ikonka się zmieniła na Immortala. I jeszcze jedna rzecz dodałem, z czego nie jestem do końca z siebie dumny i pewien, czy dobrze zrobiłem. Dodałem link do dotacji na PayPala, jeżeli ktoś chciałby się dorzucić do nowego mikrofonu i karty dźwiękowej, to nie mam nic przeciwko, chociaż trochę głupio mi z tym. Po prostu jestem studentem podczas sesji, nie mogę dodatkowej, sesja się zbliża, nie mogę dodatkowej pracy w tym momencie sobie żadnej znaleźć, a z kasą jest ciężko po świętach. Widzimy, że tutaj LiquidTLO znowu Supply Depot robi w swojej linii minerałów. Taka jego zagrywka. Jest gaz, jest mniej więcej na razie wszystko wygląda tak samo. Wiem, że niektóre osoby mogą mieć znowu problem z dźwiękiem, ponieważ musiałem jednak zmniejszyć czułość mikrofonu, gdyż jest on za słaby na wysoką czułość, jak było wcześniej. I osoby z lepszym sprzętem słyszą gwizdy, świsty i tym podobne. Osoby z gorszym sprzętem znowu nie słyszą mojego głosu. Szczególnie osoby, które mają laptopy. Dostałem takie 3 maile. Więc ja już totalnie głupieję. Potrzebuję po prostu nowej karty, nowego mikrofonu, bo to, co mam, to jest z firmy Manta sprzed nie wiem ilu lat. Po prostu wyciągnąłem z jakiegoś starego pudła. Jeżeli widzicie, tutaj timing obu stron jest prawie że identyczny. Wszystko zaczyna się tak samo, z tym, że LiquidTLO zrobił Supply Depot przy wejściu. Ciekawe, czemu te Supply Depot może, żeby zablokować w jakiś sposób Heliony, no ale no nie wiem, zwykle jest w tym miejscu, są baraki, są w tym miejscu stawiane. Ja odradzam zastawiania Supply Depot, czy zastawiania rampy używając Supply Depot. Factory, barak, możliwe, że zaraz zobaczymy następną rzecz po Factory, która często idzie, czyli Czyli co, Boże, jeden, wiecie co, ja dopiero co wstałem. Czyli Starport, za to ze strony Sjowa. Szybka dosyć ekspansja przy 23, będzie chciał mieć przewagę ekonomiczną. Jak pamiętacie, w pierwszym meczu też miał szybką ekspansję, ale skończyło się dla niego to nie najlepiej, gdyż TheLittleOne po prostu przebiegł obok. Nie, TheLittleOne będzie szedł jednak w Heliony, mamy Pre-Igniter, czyli coś bardzo fajnego, ten płomień zostanie zmieniony na niebieski i szkody będą naprawdę, naprawdę duże dla jednostek mięsnych, czyli dla Marinesów, może niekoniecznie dla maruderów, bo oni pięknie, szybko to zdejmują. Jest też Starport, czy będzie możliwość wrzutki jakiegoś dropa tu z tyłu? Byłby on bardzo, bardzo nieprzyjemny. Trzy takie Heliony, cztery dokładnie się mieszczą do dropshipa, do Medivaka i ich zrzutka tutaj potrafi być naprawdę, naprawdę niesympatyczna i śmiercionośna. Sjow dopiero teraz chyba, wydaje mi się, sprawdził, gdzie jest przeciwnik. Tak, nie robił wcześniejszego, nie wysłał wcześniejszego skauta, ale to jest coś, z czego jest znany. W jakimś wywiadzie powiedział, że nie będzie wysyłał swoich harvesterów na zbiórkę, nie na zbiórkę, tylko na scouting, na zwiat, gdyż nie ma to według niego najmniejszego sensu, traci po prostu dodatkowy przychód i te trochę minerałów mu się przyda, uważa. A jeżeli ktoś i tak chce zrobić na niego cheese'a, to mówi, że nie będzie zmieniał po prostu swojego buildu tylko dlatego. Jest jedno SCV, które będzie jak coś naprawiać te heliony. Od razu po ataku nadjeżdża kolejne dwóch Marinesów. Za chwilę LiquidTLO będzie chciał to skończyć wcześniej. Jeden strzał padło dwóch, bo znowu i pięknie padają ci Marinesi. To powinno być do przodu dla TheLittleOne. Musi jednak uważać, żeby nie stracić tego Heliona. Nie stracił go i jest od razu SCV, które naprawia. Te Heliony powinny skorzystać z okazji i zaatakować linię minerałów, bo SCV już dwa uciekają, jeden będzie chciał bunkier zrobić, są użyte do ataku, jednak to nie był dobry pomysł. Pięknie teraz TheLittleOne wchodzi tutaj w bazę, Sjow ma przechlapany, dobry atak ze strony Niemca i duża ilość helionów, mała ilość helionów i zniszczyła dużą ilość harvesterów. W tym momencie jest 6 w plecy Sjow, zapewne byłby więcej czy mniej, gdyby nie zrobił tej ekspansji, no ale chciał mieć przewagę ekonomiczną, która w tym momencie stopniała, mimo że TheLittleOne dopiero teraz robi swoją ekspansję. Dwójka Marinesów tutaj sobie troszeczkę chce poganiać, jest nawet Medivac, który ciut naprawi, uleczy tego Marinesa. Helion padł niestety. Nie, nie padł. Pięknie udało się uratować tą pojedynczą jednostkę, nawet tego nie zauważyłem. Pamiętajcie, że nie możecie, ratujcie jednostki, nie zostawiajcie je na śmierć. Dobrze wybronił się teraz Sjow. Oberwało mu się trochę jednak, ale mimo wszystko wybronił się, nie skończyła się ta gra. Widzicie straty dosyć potężne, 1200 minerałów różnicy.
Zastanawiam się, czy to Little One przejmie złoto na tej mapie, albo jedna, albo druga strona będzie chciała przejąć. Jest to trochę niebezpieczne z tego względu, że z tych Xel'Naga Tower, z tych miejsc można atomówkami po prostu znęcać się nad SCV i te linie minerałów nie są bezpieczne. Mamy po bunkrze z jednej i z drugiej strony, pamiętajcie, gracie terranami, stawiajcie bunkry, nie stawiajcie wallinów z, Boże jedyny, z faktory, z czegokolwiek oprócz jak coś bunkrów, no chyba że gracie przeciwko zergom, to wtedy jakiś lekki wall-in się zawsze przydaje. Mamy armory, mamy +1 do ataku, myślę, że będziemy mieli albo czołgi, albo cały czas mamy dwa reaktory, to jest ciekawe, będzie szedł, a proszę, będzie szedł w Mass Helion, na to wyglądało to Little One. Czy to będą zrzutki, czy jak, zobaczymy. +1 do ataku dla jednostek mechanicznych, no to może być ciekawe, co zrobi w tym momencie Little One, czy będzie chciał się pozbyć ekonomii w 100%, czy po prostu będzie jego ostateczny cios. No w tym momencie, gdyby zaatakował, miałby bardzo duże szanse, mimo też tych trzech maruderów musiał po prostu dobrze jednak nimi pomajkrować Sjow, żeby pozbyć się całej tej armii. Patrzę na tym supply depot, nawet jest supply drop, coś co się rzadko zdarza na tym poziomie, jednak Sjow był przyblokowany i musiał zużyć te 50 energii na supply depot, ale wy, jeżeli nie musicie, to tego nie róbcie. No i wpadły Heliony i sobie robią grilla. Na pewno w tych SCV ci biedni Marinesi, czy ktokolwiek tam siedzi, im jest w tym momencie bardzo, bardzo ciepło. Jeden strzał, pięknie, 3 SCV poszły. Świetne zagranie teraz ze strony The Little One, opłacił mu się ten atak w 100%. Zobaczcie, jak dochód spada dla Sjowa, a on miał wcześniejszą ekspansję. Po ostatnim ataku miał 21 harvesterów tylko, z 3 minuty w grze później ma tylko 23, więc to jest totalna tragedia dla niego. Nie jest w stanie obronić tego Command Center. Ten bunkier mógł być troszeczkę bardziej tutaj z tyłu, no ale chciał też bronić dostępu do swojej głównej bazy, do głównej linii minerałów. A tutaj drop z pojedynczym Helionem. Dużo on nie zrobił, ale po prostu odciągnął jednostki od tych Helionów, które były w tym miejscu, chociaż potracił je, jeżeli się nie mylę, to Little One tak troszeczkę nie z tyłu była zrzutka. Ciekawe, czy te same, czy inne. Więc dużo harassmentów w tej grze. Musi jednak uważać, żeby nie stracić żadnego medivaka, a w międzyczasie, czy będzie szedł coś innego? Nie, na razie są same Heliony. Idzie w mass Heliony, idzie w upgrade do tych Helionów. Może będzie potem zmiana na tory, to byłoby bardzo dobre. W tym momencie co potrzebuje Sjow? Sjow potrzebuje na przykład Banshee, które by pięknie się tymi Helionami pozbywało i no, Udu Mass Helion. Ucieczka od tego bunkra jak najdalej i nie, czy się uda, to są jedynie muły, nie warto tracić energii w tym momencie na nie, jeżeli one przestały wydobywać.
I sieczka, po prostu niebieski płomień rozwala tą mięsną armię Sjowa. To jest naprawdę nieprzyjemna sytuacja i to po prostu boli. Są już medivaki, będą ładnie leczyć tą armię, jest to potrzebne. Sami widzieliście, ile obrażeń zadają te heliony. 26 do jednostek lekkich, a Maruder to jest akurat uzbrojony, chodziło mi o Marinesa, ma tylko 45 życia w tym momencie, czyli jeden strzał od takiej armii i jest po prostu po zabawie. Jednak myślę, że przydałby się w tym momencie z jeden chociaż tor, ze względu właśnie na tych maruderów i te medivaki by się ładnie ich pozbywał. Czy zobaczymy Tora? Nie wygląda na to, chociaż może nie. Jest Techlab, ale nie ma Tora. Powiem szczerze, by się jeden naprawdę przydał, gdyby poszedł w Banshee jakimś cudem Sjow. Ale nie może Sjow o niczym myśleć z tego względu, że jego ekonomia jest w bardzo słabym stanie. Oberwał, ilość harvesterów jest przerażająca, gazu ma naprawdę mało i nie może się wybronić. Owszem, dobrze robi budując te marudery, one świetnie sobie radzą z helionami, ale jest ich po prostu w tym momencie chyba za mało. Gdyby nie ten medivac, to byłoby bardzo źle. No i znowu strzeliłem baobaba, bo jednak tych maruderów było wystarczająco. Czekamy na jakieś przejście, w każdym razie ja czekam na przejście, kolejne faktory w drodze i mamy dużo SCV i tak jak mówiłem, LiquidTLO mógł przejąć złoto i przejął je. On ma w tym momencie kontrolę nad mapą. Sjow próbuje przejąć kolejną ekspansję, ale kurczę, no bunkier by się tu jakiś przydał z boku. A Sjow w tym momencie będzie chciał iść i przeatakować, zdjąć te złoto, bo wie, że to się dla niego źle skończy, ale to chyba się i tak dla niego źle skończy, bo właśnie banda wściekłych Helionów wpadła do jego bazy i co z tego, że te Little One straci co najwyżej jedną ekspansję, jeżeli Sjow straci wszystkie swoje prawie harvestery. Dobra, tutaj ucieczka w tego dropshipa w Medivaka. Tutaj troszeczkę niedobrze, bo same te Heliony nie poradzą sobie z taką armią maruderów. Idą nawet SCV do naprawy bunkra, nie udało się. Little One musi się wrócić, ale i tak według mnie większe szkody w tym momencie poniósł Sjow. The Little One ładnie z tego wyszedł, wbiegł do tej bazy. Przychód dla <laughs> Sjowa to jest 80-100 minerałów na minutę, ma tylko 10 harvesterów plus oczywiście te muły. Naprawdę niesympatyczna sytuacja. A tutaj po prostu gang motocyklowy Helionów, no może buggy leci sobie na kolejną rozróbę i chyba im się uda zrobić kolejną. W tym momencie malutki błąd ze strony The Little One. Nie dał tych jednostek na atak, tylko po prostu na przejazd i zablokował się, stracił tutaj parę. Pamiętajcie o tym, jak przenosicie, transportujecie gdzieś swoje jednostki, dawajcie je po prostu na atak, żeby przechodziły atakiem, a nie po prostu na move, bo to fajna tutaj taka linia słodka, taki łańcuszek.
Helionów. Heliony wpadają, rozwalają tak biedny command center, czy rozwalają, ono podleci sobie do góry, a nie jest w stanie Sjow się po prostu obronić. Twardy jest, nie poddaje się, może do Helionów ukrywać swoje jednostki, czy transportować je, ale ględzę głupoty, muszę się obudzić, to jest moja pierwsza gra, którą dzisiaj nagrywam i chyba Sjow się już z lekka poddał, z tego co widzę. No nie wiem, no powinien w każdym razie się poddać, bo nie da rady się wybronić w żaden sposób, nie ma żadnych harwesterów, ma ich 6 do 49, naprawdę, <laughs> no szkoda w tym momencie mi trochę go, bo to będzie jego druga przegrana zapewne gra. A The Little One dalej twardo idzie w Mass Helion. Mass Helion rzadko zdarza się mi to widywać, powiem szczerze, widzę to pierwszy raz i kolejny Command Center jest budowany. A patrzcie, jaka tutaj ładna linia tych, jakaś zamiana będzie, tak, będzie chciał Techlab, czy będzie chciał w coś... Jest w końcu Tor, po tak długim czasie w końcu The Little One doszedł do wniosku, że potrzebuje Tora jakiegoś, nawet dwa zapewne będzie ich potrzebował. Ale Tor w tej kompozycji będzie bardzo dobry, bo pozbędzie się tych medivaków, o ile będzie oczywiście mikrował nimi dobrze The Little One, bo po ostatnim patchu Tory atakują pierw jednostki naziemne, jednostki, że tak powiem, agresywne, a potem dopiero zajmują się medivakami. Co jest teoretycznie dobrze, jeżeli chcesz się coś zaatakować, jeżeli chcesz... I czy będą te tory atakować medivaki? Nie, nie wydaje mi się. Biedny Tor niestety padł. Za wszelką cenę chciał się go pozbyć Sjow. Wiedział, że to jest największe niebezpieczeństwo w tym momencie i po prostu przymikrował swoją armią i się go pozbył. The Little One troszeczkę ma w tym momencie problemów, ale ma lepszą ekonomię. Wydaje mi się, że z tego zaraz powinien wyjść. Czy medivaki są pełne? Nie, medivaki nie są pełne. Jeden tor by się w tym momencie przydał i byłoby przynajmniej po dwóch z nich. Sjow ryzykuje, chciał przejąć złoto, nie udało mu się jednak, było good game i po grze. Tak więc skończę, żeby to jak najszybciej zgrać i wrzucić na serwer. Cześć!